Jak na pierwszym treningu, jak wrażenia?
Deszczowo, pochmurnie, mało widać, ale teren fajny, chociaż bardziej po miejscowości jak się biegnie, to ciągle coś zatrzymuje. Jak nie jakieś piękne domy, jak nie jakieś wystawy, to coś. Ale fajnie, rekonesans fajny, po trasie e, między dwudziestym a trzydziestym kilometrem, kilometrem się przebiegłem. Biegu oznaczenia już są. Teren nie jest jakoś technicznie łatwy, ale jak deszcz zaczął padać, to pływalnia taka, że można by narty założyć i zjeżdżać. Ale jest fajnie.
それが、えー、水ヶ塚からの、えー、エーろくの水ヶ塚からの先の、えーまあ、ポイントです。ここも、えーまあ、わずかではあるんですけども、えー、注意を要するコースマーキングを失わないように。
Startujemy nad jeziora, miejscowość Kawago coś tam Gucci. Eee, no i co? I zaczynamy. Podbieg, zbieg, pierwszy, kolejny jakieś pagóry dookoła Mount Fuji. Tutaj koło osiemdziesiątego kilometra dochodzi e, trasa krótsza w połowie. No i dalej. Widzę duży, długi, długi odcinek po płaskim, powiedzmy. No i później końcówka znów są dosyć fajne góry. Tutaj widzę nad jeziorem fajny. Będzie charakterystyczne kolejne jezioro. I tutaj z powrotem w to samo miejsce.
O której start?
Start jutro o piętnastej. Eee, no myślę, że będzie dosyć szybkie tempo, widząc tutaj te, te wzniesienia. Eee, no najwyżej około tysiąca siedmiuset metrów, czyli to nie są jakieś wysokie góry, ale cały czas między osiemset a tysiąc siedemset się to będzie.
Na samo Fuji wbiegasz?
No chciałbym, ale niestety trasa <laughs> nie prowadzi.
O której spodziewasz się, że będziesz na mecie?
No chciałbym na pewno poniżej doby, dwudziestu czterech godzin. E, no jakby się udało do dwudziestu dwóch, byłoby też super. No, no nic, trzeba się będzie sprężać i na wszystkich płaskich, delikatnych górkach trzymać tempo.
今回すごくレベルの高い選手が集まりましたので、あの私は多分にじゅうじかんを切ることは間違いないと思います。